Siemano kochani, donMuzin, P M Reptiles, witam Was jak zawsze bardzo serdecznie i z tego miejsca zapraszam na pierwszą olsztyńską giełdę terrarystyczną i wystawę zwierząt egzotycznych Reptika, której jestem współorganizatorem. Będzie to wielkie dwudniowe święto polskiej terrarystyki w pierwszy weekend lipca. Widzimy się w Olsztynie, nie może Was tam zabraknąć. Link do tego wydarzenia zobaczycie w opisie pod tym filmikiem. Obowiązkowo odwiedźcie stronę Reptiki na Facebooku, polajkujcie, dodajcie to wydarzenie do kalendarza, a będziemy na pewno na bieżąco o wszystkim informować. Bilety dostępne online będą już wkrótce, także nie dajemy się, walczymy z epidemią, zostańcie w domu póki co i zapraszam na film. Jak już wiecie, w tej części zrobię krótki instruktaż, w którym pokażę Wam, jak zbudować pierwszy inkubator do inkubacji jaj gadów. Sprawdzi się nie tylko w przypadku węży, ale i wielu gatunków jaszczurek. Niskim nakładem kosztów, bardzo szybki w wykonaniu i przede wszystkim działający, sprawdzony patent przez tysiące osób na całym świecie, od którego wielu hodowców zaczynało swoją przygodę z rozmnażaniem tych zwierząt. Do wykonania tego zadania potrzebować będziecie przede wszystkim styroboksu, czyli styropianowego pudła, które wielkością musi być dopasowane oczywiście pod, e, pojemniki, w których zamierzacie w środku inkubować jaja. Element grzewczy może być kabel, natomiast lepsza jest folia grzewcza, e, o mocy nie większej niż osiemdziesiąt watów na metr kwadratowy. Taką sobie zamówcie po prostu z, e, termofolu, folia do ogrzewania podłogowego. Grzeje bardziej równomiernie, bezpieczniej, e, niż w przypadku kabla. Nie ma takiego ryzyka, że, e, Wam się po prostu styropian zacznie po jakimś czasie nadtapiać. E, kable do połączeń, normalnie dwużyłowe kable elektryczne, jeden z wtyczką, no i termoregulator, tak? Ja używam akurat w przypadku, e, inkubatorów takich prostych u siebie te termoregulatory, które mam też zamontowane w terrariach, które chcę Wam pokazać. E, kiedyś wziąłem na przetestowanie, bardzo fajnie mi się sprawdzają, zwykłe chińskie, najtańsze, natomiast końcówka sondy jest metalowa, e, dużo lepiej działają, e, niż R T dwa czy R T dwa C, które większość, e, na pewno z Was, e, zna. Mam je u siebie już od, e, przeszło roku czasu, naprawdę sprawdzają się rewelacyjnie, a kosztują dosłownie trzydzieści złotych, więc jeżeli nie chcecie przepłacać, jak chcecie mieć sprawny, fajny, działający termoregulator, który, e, nie będzie Wam się co chwila, e, psuł, no to jak najbardziej, e, polecam. To jest X H W trzy tysiące jeden, dokładnie taki model, który, e, mam tutaj przed sobą, e, który jeszcze zobaczycie na tym filmiku. No plus taśma, nożyczki, może być folia aluminiowa, którą też, jeżeli będziecie chcieli, wyłożycie sobie styrobox, e, od środka, natomiast no, robimy wersję dosłownie minimum, tak żeby było szybko, tanio i działało i skutecznie po prostu inkubowało jajka. Pierwsza sprawa oczywiście odizolowanie i przygotowanie przewodów, podłączenie folii grzewczej. W przypadku akurat tych folii, które macie tutaj pokazane, nie ma znaczenia, e, gdzie plus, gdzie minus. E, tutaj wkładamy po prostu je w te kieszonki, zabezpieczamy taśmą, e, żeby nam się te przewody nie wysuwały i montujemy tą folię bezpośrednio, słuchajcie, w styroboksie. Następnie, w zależności od tego, jaki mamy termoregulator, podpinamy źródło zasilania pod Folię grzewczą, no i oczywiście źródło zasilania pod termoregulator wyprowadzamy do gniazdka sieciowego i tak naprawdę w piętnaście minut inkubator macie postawiony. Tutaj jeszcze tylko mała podpowiedź. Jeżeli zamierzacie inkubować jaja w jednym pojemniku i ten inkubator ma służyć tylko i wyłącznie do inkubacji jednopojemnikowej, umieśćcie folię grzewczą bądź też inne źródło ogrzewania na dole styroboksu. Natomiast jeżeli zamierzacie inkubować kilka pojemników, jeden na drugim ustawiać, czy mniejsze, na przykład w przypadku jaszczurek, umieśćcie źródło ciepła na ścianie, czyli przyklejcie tą folię grzewczą po prostu na tylnej ścianie inkubatora. To ciepło i tak się będzie równomiernie rozchodziło. I zawsze sondę termoregulatora umieszczamy w pojemniku z jajami, ponieważ to tam interesuje nas najbardziej, jaką temperaturę chcemy osiągnąć, tak? Więc sondę wyprowadzamy tylko i wyłącznie do środka pojemnika inkubacyjnego. Jak taki przykładowy pojemnik e, wygląda, już za chwilę pokażę. Kolejna rzecz, dobrze zaizolujcie kable, e, dobrze je zabezpieczcie, czy to taśmą izolacyjną, czy połączcie je na złączki WAGO, czy na przykład na e, kostki e, elektryczne, ale muszą być one odpowiednio zabezpieczone. Jeżeli chcecie, możecie oczywiście ten projekt ulepszyć, tak jak wspomniałem, wykładając go folią aluminiową od wewnątrz. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, możecie go również pomalować, okleić go taśmą, zrobić okno rewizyjne, bo sam wiem, jak to wygląda, że chętnie często chcemy zaglądać do tych jajek, co tam się z nimi dzieje, czy przypadkiem wszystko jest w porządku, w związku z czym małe okienko, jeżeli macie kawałek szyby czy plastiku, najlepiej wstawić, wyciąć sobie w górnej pokrywce, również można, ja taki inkubator też miałem. Natomiast mówię, jeżeli chodzi o bazę, styrobox, grzanie, termoregulator i e, to jest tak naprawdę wszystko. Natomiast setup, jeżeli chodzi o inkubację jaj e, węży, inkubację jaj gadów e, w oparciu o wermikulit, bo ja już od jakiegoś czasu inkubuję na wermikulicie, już Wam pokazuję. Pokażę Wam to na przykładzie pojemników, które już mam przygotowane w swoim inkubatorze. Czekają na e, zniosy. Jest to nic innego jak braplast wypełniony w środku wermikulitem, zalany w trzech czwartych objętości wodą, na czym leży kratka malarska, która po prostu ma za zadanie oddzielić jaja od mokrej powierzchni wermikulitu. No i tak na dobrą sprawę prosto w ten sposób, słuchajcie, przygotowujemy pojemniki i wykorzystujemy w inkubacji. Jeżeli chodzi o inkubator z lodówki, czy też z witryny chłodniczej, tak jak widzicie, jest on przygotowany identycznie jak ten ze styropianu, który przed chwilą widzieliście. Jedne jajka już sobie tam leżą, mamy sondę, która jest podwieszona już na całości, no bo jest tutaj, słuchajcie, tego jak widzicie sporo przygotowane. Z tyłu folia grzewcza na całych plecach, słuchajcie, i termoregulator Dokładnie ten sam, który widzieliście na filmie. Ustawiona temperatura między trzydzieści jeden stopni do trzydzieści jeden i dwa. Dokładnie w tym przedziale tylko dwóch dziesiątych stopnia ta temperatura skacze. To jest oczywiście rozwiązanie, które stosuję u siebie, natomiast niektórzy jeszcze stosują papier do pieczenia, który pod pokrywką wykładają, żeby zapobiegać skapywaniu wody na jaja w trakcie inkubacji. No wszystko zależy od tego, jak dużo wody dodamy, jeżeli chodzi o stosunek wermikulitu i, i wody, jak bardzo faktycznie ta wilgotność będzie wysoka i, i, i jak mocno będzie się ta woda skraplać. Ja w standardzie tego nie robię, natomiast jeżeli widzę, że faktycznie tej wody wlałem ciut za dużo i zaczyna się ona skraplać, to, to wówczas również stosuję papier do pieczenia. Możemy inkubować nie tylko na wermikulicie, ale również fajnym rozwiązaniem są gąbki namoczone wodą, na które również kładziemy kratkę rastrową czy malarską i, i jaja. No, możliwości jest naprawdę i rozwiązań sporo. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania co do tego, jak zbudować ten inkubator ze styroboksu, czy z lodówki, czy z witryny chłodniczej, nie wiedzielibyście, jak pewne rzeczy ze sobą połączyć, gdzie umieścić na przykład kabel, czy tą matę, czy tą folię grzewczą, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się oczywiście Wam e, pomóc jak zawsze. E, Dobrym rozwiązaniem też kontrolnie jest e, zamontowanie jeszcze dodatkowego termometru, czy cyfrowego, czy analogowego, żeby sprawdzać, po prostu kontrolować e, temperaturę w środku, niezależnie od ustawień termoregulatora i od tego, co wyświetla nam termoregulator. To również jeżeli nie mamy sprawdzonego termoregulatora i balibyśmy się, że coś się wydarzy, a niestety no, te najtańsze termoregulatory, które są w Polsce dostępne i najbardziej powszechne, mają to do siebie, że są dosyć awaryjne. Dobrym rozwiązaniem jest właśnie zamontowanie termometra kontrolnego. To taka jeszcze mała podpowiedź. No i tak na dobrą sprawę tyle. Mam nadzieję, że temat pokrótce został zarysowany. Dzięki, że jesteście. Jeżeli odcineczek się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, polubcie stronę P M Reptiles na Facebooku. Pamiętajcie również o giełdzie terrarystycznej czwartego piątego lipca w Olsztynie. Polubcie stronę Reptiki, dodajcie to wydarzenie do kalendarza, nie może Was tam zabraknąć. Widzimy się już niebawem. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć!